Savannah Crystal, słuchajcie, Savannah Crystal jest z nami. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Muszę jakoś tak krócej do ciebie mówić jakoś, bo tak Savannah Crystal to Savannah, albo będę mówić po prostu Sawa.
Sawana. Sawa, dobra, może być.
To tak po polsku bardziej, nie?
Okej.
Tak ładnie wtedy, jak wiesz, jak Wars i Sawa.
No dokładnie, okej, dobra.
Chociaż nie wiem, czy znasz tą interpretację, że Wars i Sawa byli facetami, bo to są męskie imiona.
No dobrze, no ja też jestem poniekąd.
<laughs> W sumie pasuje. Jak się masz, słuchaj, bo nagrywamy to jeszcze w starym roku, ale już pokażemy to w nowym roku. Jakieś masz plany na Sylwestra? Coś będziesz robić?
Tak, mam plany na Sylwestra, mam się dobrze, bo właśnie a propos Sylwestra, to szykuję się na taką, no powiedzmy, no legalną, nielegalną schadzkę, prawda? No nie mogę za dużo na ten temat powiedzieć, żeby później mnie nie ścigała jakaś prokuratura czy pan Pinokio.
Mhm.
Natomiast wiesz, impreza, domówka, taka w kameralnym gronie, no bo teraz wiadomo, że nie ma jakichś większych imprez, ale będę w dragu, także będę robić taki mini występ, mini show, gdzieś tam do znajomych, najbliższych, z którymi praktycznie widzę się cały czas.
O. Proszę.
Więc no coś tam się szykuje fajnego. I powiem ci, że organizuje to moja cudowna koleżanka Gabrysia, którą serdecznie pozdrawiam. I organizuje tą całą imprezkę w stylu Illuminati BDSM,
Mhm.
więc może być ciekawie. <laughs>
Czyli jest tematycznie, słuchaj, to dobrze.
Tak, tak,
Tak jak mówię, już pokażemy to po Sylwestrze, także ja będę chciała dowiedzieć się, jak tam wam wyszło to wszystko, czy się udało, to na pewno się odezwę.
tak. No zdjęcia będą na pewno, wiesz, dużo będzie zdjęć zrobionych, także coś tam wrzucę.
O! Może słuchaj, nawet w trakcie Sylwestra połączymy się z wami, to zobaczymy jeszcze wszystko. To jest jeszcze opcja.
O, no. O, bardzo fajnie. No.
Ja też jestem na tak, z chęcią zobaczymy, co tam się u was dzieje i pozdrowimy was.
Dokładnie.
Savannah, powiedz, epidemia, mam nadzieję, wszyscy mamy nadzieję, że powoli się kończy, że to już jest ostatnie kilka miesięcy takiego jeszcze, wiesz, no przede wszystkim szczepienia się, a po drugie, no czekania na to, aż w końcu uwolni się ta energia, która drzemie w ludziach.
Mhm.
Jak ty przewidujesz, kiedy będziemy mogły znowu wystąpić, pojawić się na scenie?
Tak. Wiesz co, jest to trudne do określenia tak naprawdę, dlatego że niestety wydaje mi się, a wiesz, a że jestem realnie jakby podchodzę do spraw i też mam wykształcenie medyczne, to wiem mniej więcej, jak to może wyglądać. Niestety rok 2021 może być bardzo podobny do tego właśnie 2020. Ja mam nadzieję, że będzie lepiej, już będą te szczepienia, że wszyscy pójdą po rozum do głowy i jednak po tą szczepionkę też sięgną, bo to jest bardzo ważne. I że jakoś się z tego odbijemy. Na pewno pierwszy, drugi kwartał może być taki no bardzo zbliżony do tego roku jeszcze, więc tak może to wyglądać, ale mam nadzieję, że się kluby jak najszybciej otworzą, bo ja już po prostu mam tyle energii, że jak wejdę na tą scenę, to ja nie wiem, co ja zrobię na tej scenie.
Mhm. Rozniesiesz, rozniesiesz.
Podpalę chyba cały klub. Także uwaga, proszę o strażaków ewentualnie.
Teraz nikt cię nie zaprosi tutaj z klubów. Nie, nie, damy radę jakoś powstrzymać ten ogień.
<laughs> Nie no, oczywiście, no tak, będę mieć tą butelkę wody ze sobą w razie czego.
<laughs> A ja wezmę gaśnicę, żeby przyjść.
O. <laughs>
Ty Czyli rzeczywiście, bo dużo dziewczyn teraz jakby w trakcie, wiesz, w trakcie pandemii nauczyło się, czy może rozwinęło też, bo niektóre wcześniej to robiły, przygotowywanie rzeczy w domu, to znaczy nagrywanie jakichś teledysków, klipów.
Tak.
My teraz, no, zarówno na Sylwestra pokazywałyśmy <clears throat> kilka takich nagrań bardzo fajnych, ale i teraz niedługo nasz wirusowy festiwal live i tam znowu masa wspaniałych artystek. Czy ty też coś takiego robisz? Przygotowujesz takie rzeczy?
Tak. Ja nawet jak sobie gdzieś tam możecie spojrzeć na moje social media, czy Instagram, czy coś tam, to ja faktycznie przez ten czas pandemii cały czas coś nagrywałam, przynajmniej starałam się to robić regularnie. No, na początku pandemii, tego lockdownu całego robiłyśmy wspólnie z Katharsis, którą też pozdrawiam serdecznie.
Mhm.
Z Katharsis robiłyśmy regularnie jakieś live'y, jakieś występy, nagrywałyśmy teledyski. Później też był ten cały Hot 16 Challenge, wiadomo, wszyscy nagrywali piosenki i tak dalej.
No tak.
Też z nudów gdzieś tam sobie nagrałam później jeszcze jedną piosenkę taką a la rap, coś tam, więc tak dla fanów wrzuciłam to na Instagram. No i cały ten cykl Sawanny Kwarantanny, wiadomości, nie faktów, też coś takiego wymyśliłam, więc w miarę możliwości i czasu, w miarę możliwości i czasu właśnie wrzucałam jakieś tam nagrania z tego.
Kojarzę, kojarzę.
No później wiadomo, trochę się sytuacja polityczna też w Polsce zmieniła, strajki wolnościowe kobiet i też na tym dużo czasu spędzałam, więc już tam no mniej działałam pod koniec tego roku, ale myślę, że ten nowy rok przyniesie no dużo dobrego, więc mam też dużo planów na nowy rok.
A jakbyś tak miała powiedzieć, bo wszyscy zawsze tak mówią o tym 20, że to no był chujowy rok. No był nie najlepszy.
Mhm.
A jakbyś miała powiedzieć coś dobrego, co wynosisz z 20 roku, albo coś pozytywnego takiego, no nie wiem.
Mhm. Wiesz co, ja przez to, że też no, dużo czasu spędziłam w domu, tak, no bo jakby nie było innego wyjścia, to nabrałam też takiej trochę refleksji do własnego życia, wiesz, trochę musiałam spędzić czasu ze swoimi myślami, ja sama mieszkam, więc wiesz, jednak będąc zamknięte w czterech ścianach, a nie spotykając się gdzieś tam wcześniej z wieloma ludźmi, bo ja miałam po prostu taką schizę na punkcie wirusa i nigdzie nie wychodziłam, po prostu, wiesz, jak ktoś do mnie przychodził, to po prostu miał zdezynfekowane wszystko od stóp do głów i to było bardzo rzadko, że ktoś w ogóle u mnie zawitał.
Mhm. Mhm. Dobrze, dobrze.
Więc ja też miałam czas na to, żeby po prostu, wiesz, zaplanować sobie jakieś rzeczy, czy to są moje osobiste, zawodowe, czy właśnie dragowe, w sensie takim, że jeżeli chodzi o moją karierę drag queen.
Mhm.
No i po prostu gdzieś tam wyniosłam z tego, wiesz, trochę takiej pokory, trochę takiej, uspokoiłam się, zebrałam sobie wszystkie myśli i I myślę, że to mi dało dużo dobrego.
I taki rozwój wewnętrzny, osobisty bardziej.
Tak.
To chyba ważne.
I na początku pandemii, jeszcze to ci muszę powiedzieć, że zaczęłam ćwiczyć w ogóle w domu z różnymi tam sportsmenkami na YouTubie.
No.
No i zaczęłam ćwiczyć w domu, także na początku jeszcze mi to wychodziło, później już niestety zaczęłam jeść i tyć, więc <laughs> już mi to nie wyszło, ale na początku gdzieś tam ten plan ambitny był.
Powiem ci, że ucieszyło mnie to, że powiedziałeś, że później już nie, bo ja nawet początku nie miałem takiego, żeby zacząć i tak miałem nadzieję, że powiesz, że bardziej byłoby najgorzej, żebyś powiedział coś w stylu i teraz schudłam podczas tej pandemii 20 kilo, jestem super, to bym się załamała, ale nie jest tak źle.
<laughs> Wręcz przeciwnie, słuchaj, Chińczyk to był mój stały gość, już tak od połowy roku to był mój stały gość w domu, także naprawdę mówię o jedzeniu chińskim, tak, gdzieś tam z knajpki, bo mam tutaj obok, także no już niestety przytyłam dosyć sporo, ale nie przyznaję się do tego jakoś tak bardzo często, no teraz to pójdzie viral, ale mam nadzieję, że jakoś tego nie widać bardzo.
Jasne.
<laughs>
Ja sobie mam taki myk, że w kamerze pokazuje się tylko od cycków w górę, więc jakby to jest moje rozwiązanie, wiesz, wtedy nie muszę się o nic martwić. <laughs>
No ja podobnie, więc wiesz, poszło mi trochę tu, więc powiedzmy, że jest okej.
Nie jest tak najgorzej, to prawda, mogło być gorzej. A wiesz, a już twarz to można łatwo poprawić, a to włosami, a to makijażem i wszystko wygląda 10 kilo mniej.
<laughs> Dokładnie.
A, niestety, Boże, musimy wszystko ukrywać na stare lata. No dobrze.
<laughs>
<laughs> Savannah, no właśnie, mówisz o tym, że rozwinęłaś się osobiście, z drugiej strony mówisz też o tych występach, na które czekasz.
Mhm.
Ja tak zastanawiałem się, bo ty kiedyś byłaś związana przecież też z krakowską rewią, prawda? Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś z nimi robisz, już chyba nie z tego, co... Popraw mnie, jeżeli się mylę oczywiście. Ale kojarzę...
Nie, nie, nie.
No właśnie.
To znaczy nie mylisz się, oczywiście ja występowałem w Rewii przez 4 edycje, więc dosyć długo.
Bardzo długo.
I jakby występowałem tam do... Jeszcze w tym roku było zakończenie, bo ono było przesunięte z poprzedniego.
Mhm.
Nie pamiętam dokładnie, jak to było zorganizowane, ale w tym roku jeszcze było zakończenie w tym czasie takim, gdzie jeszcze można było to zrobić, bo był taki czas, powiedzmy, lekkiego luzu, więc było to zakończenie, a w Rewii występowałem faktycznie długo, no ale już jakby nasze drogi się rozeszły i zrezygnowałem z tej rewii.
Tak.
Zresztą Katharsis też zrezygnowała ze mną równocześnie, bo razem występowaliśmy w tej rewii i już jakby moje drogi nie splatają się gdzieś tam z rewią krakowską.
Bo to była rewia przygotowana przez Papinę, prawda? Dobrze, to o to chodzi. Nie.
Nie, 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 nie. To była rewia przygotowana przez Henryka Pasiuta, który, świętej pamięci Henryka Pasiuta, który już niestety nie żyje. On był producentem teatralnym, producentem tej rewii i jakby on wyprodukował tę rewię od podstaw. Oczywiście Papina z ramienia Henryka bardzo udzielała się w tej rewii, no bo miała powiedzmy fory i gdzieś tam ustawiała też swoje pomysły, wdrażała w tą rewię.
Mhm.
Natomiast ta ostatnia edycja, która teraz wyszła, ona już jest stworzona z tego co wiem, bo nie znam takich szczegółów na temat produkcji dokładnie, ale z tego co wiem, to ona jest tworzona czy współtworzona przez Papinę.
Mhm. Jasne. Mhm.
No i jakby mnie już tej rewii nie ma, tak? Są tam inne osoby.
Tak, wiesz, krążę wokół tego tematu, bo ta Papina się pojawiła ostatnio u nas podczas rozmowy też o rewii właśnie z Filo kilka tygodni temu, a też będziemy o tym rozmawiać z Ka Katharsis już w najbliższą środę, kiedy będzie naszą gościem też w programie. No i stąd moje pytanie, czy ty jakoś też byłaś, doświadczyłaś albo byłaś świadkiem tego, o czym mówiła Filo przede wszystkim, czyli jakichś takich, użyję okrągłych słów, żeby nie powiedzieć brzydko, takich niefajnych zachowań związanych czy inspirowanych jakąś transfobią, czy czymś takim.
Mhm.
Gdybyś mogła coś o tym powiedzieć, to by też dla nas była ważna wiedza pewno.
Mhm. Wiesz co, ja może zacznę od tego, że kurczę, no to jest temat trudny. Ja faktycznie jakby stykałem się z wieloma takimi sytuacjami podczas tej całej rewii, tak?
Mhm.
Bo jakby mówię tutaj o rewii krakowskiej, to żeby było jasne, bo wiem, że gdzieś tam niektóre osoby mówiły o rewii również we Wrocławiu. Absolutnie ja nie mówię o rewii we Wrocławiu, ponieważ mnie w niej nie ma i nie mogę na ten temat nic powiedzieć większego.
Mhm.
Natomiast ja faktycznie gdzieś tam na Instagramie widziałam po tym waszym live'ie z Filo, że ludzie mówili o tym live'ie, mówili o Papinie, mówili o całej tej sytuacji. Właśnie z tym wywiadem, że Filo powiedziała coś takiego, że to wyszło na jaw.
Tak.
Zobaczyłam ten live, bo on był zapisany, zobaczyłam go cały, ten wywiad z Filo i wiesz co, poczułam tak szczerze mówiąc, że no Filo wiadomo jaka jest, ona jest pyskata i wygadana i szczera.
Tak. Mhm. Mhm.
I właśnie ta trzecia cecha, albo w sumie te nawet trzy razem wzięte, dały taką możliwość otwarcia tego tematu, bo jakby już tutaj nie uderzam też stricte w Papinę, uderzam stricte w to, co się działo podczas rewii.
Mhm. Mhm.
Jak Kaśka dołączyła, Katharsis dołączyła do rewii, no to wiadomo, ona dołączyła z całym swoim wizerunkiem jako Katharsis, tak? Czyli bez włosów, wytatuowane ciało.
Tak.
Nie jest to takie stereotypowy, nie jest to taki stereotypowy wizerunek kobiecy. I właśnie to było powodem do hejtu, po prostu do hejtu.
Okej.
I to mówię otwarcie i się w ogóle nie boję tego słowa, ponieważ tak było faktycznie. I mi się to bardzo nie podobało, bo wiesz, ja wiem, że drag jest różnorodny. Drag queen to nie jest tylko facet, który się przebiera za kobietę.
No pewnie.
Naprawdę bycie drag queen to jest mega różnorodna sztuka i można robić to na wszelaki sposób.
Mhm.
Więc dlatego też ja bardzo się starałem gdzieś tam Kaśkę z tego wybronić i udało mi się to, bo Kaśka naprawdę bardzo duże sukcesy odnosiła podczas rewii. Natomiast Wiesz, ludzie, którzy przychodzą na rewię, czy na jakikolwiek występ, oni widzą to, co jest przygotowane, to, co jest wystawione, nie wiedzą, co się dzieje za kulisami, nie wiedzą, co się dzieje na backstage'u.
Tak. No pewnie.
Były momenty bardzo fajne, były momenty, kiedy ktoś był zadowolony z pracy mojej, czy Katharsis, czy kogoś innego i byliśmy za to chwaleni. Natomiast wiem, że Kaśka spotykała się z takimi sytuacjami, które można ogólnie nazwać transfobią. Mówienie do niej dead name'em, czy wytykanie tego, że nie ma włosów, czy że nie wygląda jak kobieta, bo takie były dosłownie obelgi w jej stronę kierowane, no to mi się to bardzo nie podoba. Więc, a wiesz, ja naprawdę bronię praw każdej osoby. I najbardziej mi się nie podoba w naszym środowisku właśnie ten taki przejaw nietolerancji i dyskryminacji, bo to jest naprawdę no, ogromna hipokryzja. Ogromna hipokryzja to jest coś, z czym trzeba walczyć i jest to mega przykre, naprawdę, że w naszym środowisku przejawia się nietolerancja i dyskryminacja i to jeszcze bardzo często ze strony osób, z którymi się współpracuje.
Mhm.
Więc to jest no, niesamowicie przykra sytuacja.
Mm. To prawda, nie brzmi to najlepiej to, co mówisz. Ale tak już schodząc na może nie tyle przyjemniejsze tematy, co trochę inne.
Mhm.
Wspomniałaś o protestach kobiecych. One jeszcze trwają, znaczy tak zwanych kobiecych, ja tak na nie nazywam, w uproszczeniu, żeby było wiadomo o moment, kiedy one się zaczęły.
Mhm.
Zaczęły się po wyroku Trybunału Konstytucji, tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego magister Przyłębskiej. <clears throat> Czy ty angażowałaś się jakoś w te kwestie? Chodziłaś na protesty, na manifestacje, czy... Mhm.
Tak. Jak były tutaj, bo wiesz, że mieszkam w Krakowie, więc jak były tutaj te protesty w Krakowie, manifestacje, ja byłam na każdym dosłownie proteście.
Tak.
Czy to był dzień pracujący, czy nie, bo wiesz, ja też pracuję na co dzień, więc czy to był dzień pracujący, czy nie, to ja mówię po prostu, słuchajcie, do ludzi w pracy, słuchajcie, mnie dzisiaj nie ma, czy jutro mnie nie będzie, bo jest protest, ja idę na ten protest, dlatego że to jest sprawa wyższej wagi niż praca. No i mówię to otwarcie, bo to jest naprawdę bardzo ważna sprawa. No jak ktoś nam odbierze prawa, no to co ja będę mógł robić? No wiesz, już mi co zostanie. Więc a do tego się wszystko sprowadza, do odbierania praw człowiekowi w Polsce.
Mhm, mhm.
Więc dlatego ja na każdym proteście w Krakowie byłam obecna. Chyba tam pominęłam jeden, przepraszam akurat, bo tam mnie wtedy w Krakowie nie było akurat, ale szłam, krzyczałam, waliłam wszystko, po prostu nie jakieś, żeby ktoś mi nie zarzucił jakiejś super agresji czy wandalizmu, nie, absolutnie nic z tych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Byłam obecna na proteście, walczyłam słownie o nasze prawa, bo o to chodzi w tym wszystkim, więc tak, Ja się trochę emocjonuję tym tematem, bo po prostu jak ktoś już porusza te tematy, to już mam, wiesz, w głowie cały nasz rząd i chęć po prostu dostania się do tego Sejmu w jakiś sposób i przegadania im do głów.
<laughs> Nie, myślę, że wiesz, to emocje budzi wśród wielu osób, natomiast też nie każdy...
<laughs>
Pytam też o to, wiesz, dlatego, że nie każdy czuje się komfortowo, czy nie każdy może jakby sobie pozwolić na udział w tych manifestacjach. Stąd cieszę się, że akurat ty mówisz o sobie, że raz, że chcesz, dwa, że masz możliwość, a trzy, że masz taką jakby też predyspozycję psychiczną, bo no tak jak mówię, to nie jest miejsce dla każdego. Sama wiesz doskonale, że tam bywały sytuacje niebezpieczne.
Tak.
Rozumiem, że tobie nic takiego się nie stało, nie zatrzymano cię.
Nie, to znaczy spotkałem się z taką sytuacją bardzo niebezpieczną faktycznie, gdzie było natarcie wręcz jakichś grupek osób przeciwnych tego typu protestom.
Aha.
I faktycznie, ale ja zawsze idę przygotowana na takie protesty. Ja nie idę, wiesz, z cnotą w kieszeni, tylko idę z paralizatorem i gazem pieprzowym.
Mam
Także jak ktoś do mnie podejdzie, to porażę i na roz, że tak powiem. No.
nadzieję, że to nie będzie potrzebne. Savannah, musimy kończyć, więc wiesz co, no to jest, nadajemy ten wywiad 3 stycznia. To jeszcze taki moment, że jeszcze można życzenia noworoczne składać, więc jakbyś chciała, teraz to jest dobra okazja, żeby przekazać.
Tak. Ja życzę wszystkim udanego tego roku, żeby naprawdę był taki, jak sobie wymarzycie, żeby przede wszystkim, żebyście mieli dużo uśmiechu na twarzy. Mówię tutaj do ciebie i do wszystkich słuchaczy, czy tam osób oglądających nas, żeby ten rok był, wiadomo, lepszy niż poprzedni i żebyśmy przede wszystkim podchodzili do siebie z szacunkiem, empatią, miłością i żebyśmy trzymali taką solidarność, szczególnie w naszym środowisku, bo to jest bardzo ważne i kieruję to do wszystkich osób, którzy nas słuchają i oglądają.
Super, myślę, że takie przesłanie jest ważne i to jest często ważniejsze od materialnych rzeczy czy innych tego typu. Savannah Crystal, słuchajcie, była dzisiaj naszą gościnią. Dzięki wielkie za poświęcony czas, no i udanego Sylwestra, mimo tego, że, tak jak mówię, pokazuję to już po Sylwestrze, ale udanego.
Dzięki. Dzięki za zaproszenie.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.